Muszę zamknąć okno. Mam nadzieję, że... Tak. Serię o biochemię, ponieważ... Okej. A kurwa. Okej. Zamknąć mordę. Aha. Boże. Cicho! jeden czterdzieści dwa zero. Co ja tam pier... Na papierze jeden podręcznik podstawowy, trzy podręczniki rozszerzone, które mniej więcej wyglądają tak. Mhm. Nie przychodzi mi nic do głowy, rzeczywiście, nawet już teraz. Dobra, robię ostatnią, robię ostatnią próbę, bo y, robię już ostatnią próbę, bo mi to po prostu wkurwia. Gorąco. Muszę się napić. Za pierwszym... Sorry. Za pierwszym razem, że, yy, za pierwszym razem jak nagrywałam ten film, miałam na sobie warkocza i czerwoną pomadkę. I tak jestem z siebie dumna, bo jednakże bardzo się zdenerwowałam i postanowiłam to wszystko zdjąć i po prostu nie cudować, nie strugać debila i po prostu nagrać to, wiecie, po swojemu. Tam tak o właśnie wygląda. No. Celom postawionym na początku y, roku szkolnego dwa tysiące osiemnastego roku. Kawa. Brałam lód z woreczka i kawałek woreczka jest w kawie. Świetnie. Kur... Um, więc przede wszystkim e, skup, będąc w, będąc w i um, to tyle. Wow, jak krótko gadałam, może ten filmik będzie miał pięć minut, jak mi się uda. Nie, ta lampka to kompletnie nie pasuje. Dobra. Zaraz się w***ę. W ogóle nie pasuje ten czarny. Zaczynamy po dwudziestu minutach, mogę powiedzieć. Ha! Zaczynamy. Wiecie, jaki jest największy problem, przynajmniej dla mnie, jako twórcy filmiku? Jako twórcy filmiku. I dałam już takie, zapraszam. Pierwsze. <laughs> Good. Kłamstwo i gra na emocjach? Mama to twój wróg numer jeden. A matma.
Ja dwadzieścia dwie minuty. I to tyle. Do zobaczenia! Pa!